Dzień dobry. Y, W razie czego sprawdzę, pozwólcie, że czy się nagrywa. Po, powinno się nagrywać. Nagrywa się? Nagrywa się. Dzień dobry. Słuchajcie, pokażę wam, jak zagłosować y, na danego moba w przypadku gier. E, Co, dziw, co dziwnego, możecie zagłosować e, dwa razy. E, Nie wiem, czy jakoś to się tam liczy, ale jak e, klikniecie, e, żeby wam się otworzyło w grze, to się otworzy wam Bedrock. A jeżeli w launcherze, to po prostu będziecie mieć w launcherze, tam y, pojawi się taka ikonka. Ja już zagłosowałem, więc już nie mogę, w sensie mogę wejść na serwer przynajmniej, nie wiem, jak to tam sprawdzałem przez lana, w sensie przez ten, y, przez y, launchera, ale pokażę wam tak, jak to trzeba. Jak y, nie będziecie grać, będziecie wgrać tą pre-release, czy jakoś tak y, w Bedrocka wersję, w sensie to wiecie, Minecraft Bedrock Edition, coś tam pre-release, co ja tam serię już, w- jeden odcinek chyba już wleciał. Jeszcze nie wiem, nie wiem, bo ja nagrywam w tego samego dnia. I montowałem w tym samym dniu, a to leci od razu po nagraniu. E, musicie, mi- m, będziecie mieć takie coś po prostu, że Lady Agnes czy Ag- Agnes, nie wiem, jak jej, jej się ten, będzie trzymała kopertę, kliknie, klikacie na serwer, e, możecie tutaj o dziwo oglądać, jak i e, kliknąć, żeby grać, e, grać i głosować. W sensie, no. Mm, Głosy w- są do jutra, do osiemnastego. Więc y, takie coś będzie. Będziecie mieć też, żeby pobrać jakieś pliki, ale to tam, y, no. Respicie się na takim czymś. Na takim czymś. Coś tam jest, nawet nie to zauważyłem. I wi- jak widzicie, mamy tutaj podobizny y, albo karykatury różnych mobów. Tutaj mamy tych, tych właścicieli, y, właścicieli, tylko prowadzących, że tak to powiem, bo właścicielami to, to tylko Notch, hehe. Yy, No i mamy ten. I żeby zagłosować, musimy kliknąć yy, na ten. Wtedy nam się pi- napisze, że został za- dany głos. No ja już nie mogę, więc no. Yy, I od razu wam powiem, gdyby te moby było jakoś ciekawie przedstawione, to bym oczywiście zagłosował na inaczej, ale i że yy, mój znajomy dobrze myśl, dobrze przynajmniej to, w sensie głos, no, głos, yy, który ja oddałem, jest jego głosem w zasadzie, bo te moby nie są jak dla mnie za ciekawe pod, do, do, P, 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 do takiego stopnia, że mi się nie chce głosować. E, parkour, e, parkury są, jak widzicie, tam jeden e, przeskakiwał, więc możemy, a parkury łatwo się robi, klikamy ten, pyk i zaraz ten. No i, i wydają dźwięki te, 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 te. W sumie fajnie by było, żeby takie ze mną ktoś zrobił. Tak for fun. Jako to by, jak... I żeby to było jako jajko takie spawnujące. Macie mnie, który po prostu se tak chodzi, no. Skrzynki nie można otworzyć, no. I tutaj mamy taki jakby ala parkour. Musimy stanąć na te, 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 te takie grzybowe, e, grzybowe, z, e, Tutaj te, z tego, z żaby i jak zje jakiegoś moba. No i ogólnie pewnie zaraz się spytacie, ale no dobra, okej, to jak ty przekazałeś głos, to dlaczego na tego? Nie wiem, po prostu ha- z tego, co ja e, pytałem mojego znajomego, który może tutaj się na, e, podzielić się. W sumie wy też możecie podzielić się, k- e, na kogo głosowaliście. W sensie na kogo głosujecie lub głosowaliście. E, I no. I jak to się nazywa? I powiedzieć. On mi powiedział, że zagło- ten, bo hide and seek czy coś, nie wiem, po prostu coś w tym desens. Może poprawić mnie w razie czego. Eee, więc no. Mm, I powiem wam tak, że szczerze, ja już wolałbym, żeby to by wymyślili dwa nowe golemy i dali e, koperkowego golema, niż yy, ten. Ja nie zaliczyłem jednego punktu. Którego się nie zaliczyłem chyba. Hop, hop, hop. No, więc yy, będzie no. A to ja nie zaliczyłem jakiegoś punktu? Aż to dziwne. To nie mi nie, nie załapało. Któryś punkt. Ja musiałem już. Jakiegoś punktu mi nie zaliczyło. Bo jest chyba więcej tych punktów. Chyba że teraz mi zaliczyło i po prostu są takie lagi. No teraz mi nie zalicza, czyli to dopiero teraz zaliczyło. A czas zmarnowany. Ech. Ogarnęli ten serwer. Hop. Zajebiście. O, widzi? O, to lagi jednak. Jest tyle osób weszło na ten, że... Tak. Powinno być. Yy, wiecie co ja... Ten, ja zrobię tak, żeby we wszystkie ten. Zostało prób. Ciekawe, gdzie mnie wydupi jak ten. Może jakie lagi są na tym serwerze prawdopodobnie. Z tego co patrzę, to prawdopodobnie tam jest na tego, tego. Tutaj jest arena do walki. Hmm. Tymi lagami to... Powiedzcie mi, ja miałem inny rekord wcześniej, bo to już drugi raz przechodzę. W sensie pierwsze na nagraniu. Lady Agnes, lagi są. Weź coś zrób. To takie lagi, że ja ją nie mogę kliknąć. No. <clears throat> Klikam E i gówno, nie mogę zagłosować. E, więc no, dobra. Idźmy może do tego. Serio, to jest nawet w czapce to... Ale masz ten mój ulubiony kolor, to cię szanuję. Już ten. Może tu są takie lagi, że ten. Dobra. Ja to wyłączam nagrywanie i prawdopodobnie mi się ten... Typ ma skina wieśniaka! What the fuck? Więc no, e, ja, by, ja byłem, że tak to powiem, Foksiuk w innym skinie, bo tutaj nie zaakceptowuję tych waszych skinów z Bedro y, z Java Edition, jak dacie na Bedrocka, nawet ten, e, o, dzięki Agnesku, teraz. Nawet w nowszej jakości, czyli w wersji bedrockowej, jak sobie prze, e, zwiększycie rozdzielczość, to nie zaakceptuję. I no. <clears throat> Ja byłem Foksiuk, wy byliście genialną widownią. E, jak ktoś mi napisze, że Foksiuk Foras, to was nienawidzę. Po prostu se tak dałem, ok? Więc no, ja byłem Foksiuk, wy byliście genialną widownią, także no. trzy, dwa, jeden, H, L, H dwa, pięć, L napięte.